Postaram się jak najmniej kłamać w tym materiale, ponieważ na razie nie mam zamiaru wymieniać monitora. Cześć, tutaj Piotrek, a przed wami, moi drodzy, kolejne zestawienie Top Multikino. Tym razem wystrugałem sobie temat, dzięki któremu prześledzimy kinowe losy pewnej postaci. Tak, wzrok was nie myli, chodzi o Pinokia, drewnianego pajacyka, który bardzo pragnął być prawdziwym chłopcem. Na ekranach Multikina możecie od dziś oglądać najnowszą wersję tej niezapomnianej opowieści. Nowy Pinokio dość wiernie adaptuje prozę Carlo Collodiego i świetnie sprawdza się jako film dla całej rodziny. I mały, i duży zaczerpnie z tego dzieła coś dla siebie. Udał się ten nowy Pinokio znakomicie, o czym nie omieszkałem wspomnieć w swojej recenzji. Zajrzyjcie do niej koniecznie, link wisi w podpiętym komentarzu, a na końcu tego materiału będzie odnośnik. Nie zapomnijcie też dać nam suba i zadzwonić dzwoneczkiem, dzięki temu kolejne recenzje i topki wam nie umkną. A tymczasem, celebrując kolejne kinowe perypetie drewnianego urwisa, przygotowałem dla was przegląd najciekawszych przygód Pinokia na wielkim ekranie. Zapraszam! Zaczynamy od zamierzchłych czasów. Ponad sto lat temu we Włoszech powstał pierwszy film o Pinokiu. Dzieło z tysiąc dziewięćset jedenastego roku było nieme, ale wypełnione akcją i nawet jak na tamte czasy niezłymi efektami specjalnymi. Pinokio z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku to jedna z najsłynniejszych i najlepszych animowanych bajek w historii kina. Wersja ze studia Walta Disneya oczarowała ówczesnych widzów płynną animacją, pięknymi piosenkami i niesamowitą dbałością o szczegóły. osiemdziesiąt lat później całość wciąż zachwyca.
The one and only Pinocchio.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku powstały dwa włoskie filmy o Pinokiu. Wersja aktorska powstała na bazie telewizyjnego miniserialu. Podczas produkcji wersji animowanej konsultowano się z wnukami Carlo Collodiego, a głównego bohatera wyposażono w zachowania typowe dla dzieci ze skłonnością do kłamania.
Mamma mia! Vada, Pinocchio! Il mostro si avvicina! Eccolo! Eccolo!
Pinokio z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku był pierwszym od dekad dużym aktorskim widowiskiem w gwiazdorskiej obsadzie. Efekty specjalne oszałamiały, a sama historia to bawiła, to wzruszała, a nawet odrobinę przerażała. Jednym słowem, rozmach. No wiem co mówię, widziałem ten film w kinie.
You're going to kill yourself for one of your puppets.
He's not just a puppet.
W najnowszym filmie w rolę Geppetta wciela się Roberto Benigni. Aktor dobrze zna materiał źródłowy. W dwa tysiące drugim roku napisał i wyreżyserował Pinokia, no i zagrał główną rolę. Miał wtedy niespełna pięćdziesiąt lat. Krytycy nie pozostawili na tym dziele suchej nitki.
Premi Oscar Roberto Benigni, nella nuova straordinaria versione della più amata e più classica delle favole. Pinocchio.
Na nowego i bardzo dobrego Pinokia zapraszamy do Multikina. To co, widzimy się? Jeśli topka wam się spodobała, to dajcie lajka, napiszcie nam coś miłego, a i subem nie pogardzimy. Do zobaczenia.